Siemanko, tutaj Daria i witam Was na kanale Darlivka. Słuchajcie, my dzisiaj z Dawidem mamy misję specjalną. Będziemy szukać prezentu na Dzień Dziecka, ale mamy w głowie już pewien pomysł, który dzieciakom na pewno się spodoba. Od dłuższego czasu gadałam z Oliwką, no i ze Stasią oczywiście też, o takim domku ogrodowym, fajnym, wiecie, z drabinką, ze zjeżdżalnią, nie o placu zabaw, tak jakby połączony z domkiem, tylko o typowym domku, który możemy pomalować na biało, możemy zawiesić tam kwiatki i będzie w ogóle super, więc jedziemy z Dawidem takie domki pooglądać, jedziemy do Łodzi, pewnie do Obi, gdzieś tam do Castoramy, do takich sklepów, wiecie, gdzie to jest, no i mam nadzieję, że coś znajdziemy. No i bardzo, ale to bardzo chciałabym nagrać latem, jak już będzie cieplutko też w nocy, dwadzieścia cztery godziny w takim domku dla dzieci. Czekałam na ten challenge, więc mam nadzieję, że dzisiaj uda się go kupić. No i że niespodzianka na Dzień Dziecka się spodoba. Myślę, że dorzucimy tam też jakieś niespodzianki w formie zabawek, coś co zbierają, co lubią Oliwka i Stasiu oczywiście. Dajcie znać, czy uważacie, że ten pomysł jest w porządku i czy taki prezent też będzie w porządku, czy im się spodoba, czy wy byście byli zadowoleni z takiego prezentu. Ja bym była. Serio, ja bym była. Przecież ja ogólnie... Ja wiem, słuchajcie, że ja mam zaraz trzydzieści lat, ale ja się cieszę z tych wszystkich zabawek i z tych domków, zjeżdżalni, dmuchańców, jak małe dziecko. Każdy ma chyba w sobie takie małe, małe dziecko. No ja może mam takie trochę większe, ale okej, ruszamy. Trzymajcie za nas kciuki, mam nadzieję, że się uda, bo w tamtym roku kupiliśmy im, słuchajcie, dmuchańca, taki, taki dmuchany, nie, nie jakiś wielki taki dmuchaniec, ale wtedy była bardzo fajna niespodzianka, więc w tym roku trzeba to przebić. Ruszamy! Jeżeli odcinek Wam się spodoba, to oczywiście zostawiajcie łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek. Oczywiście na końcu odcinka będzie reakcja na tą niespodziankę i ja chyba ten odcinek będę nagrywała kilka dni, bo jak my go dzisiaj kupimy, no to go nie złożymy, bo ogólnie dzisiaj nie jest pierwszego czerwca. Ja już nie gadam, nie gadam, jedziemy. Bo jak ja się rozgadam, moi drodzy, to Dawid już czeka na mnie w aucie i zaraz będzie trąbił albo coś tam, bo ja już gadam, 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 gadam i znowu gadam, więc ja zakładam buty i lecimy. Domek Oli, czyli Oliwki. Dawid wchodzi, się zmieści.
Nie skręcony jest.
Musisz tam wejść.
Ej, on jest... Nie można.
Musisz wejść, zobaczyć, czy się zmieścimy do spania.
Duży jest, duży jest.
Ogólnie to wam powiem, że patrzyliśmy na taki jeden bardzo fajny domek na stronie, ale go tutaj nie ma. Są te dwa, które oglądaliśmy, ale idziemy jeszcze tam z drugiej strony na ogród. Może tam coś było, chociaż nie pamiętam, bo tam były kwiaty. Zobaczymy. Słuchajcie, znowu jest zmiana planów, bo okazuje się, że ten, co my patrzyliśmy, jest mniejszy od tego, co jest na dworze. I ja sobie czaję, czy my jakbyśmy nagrywały z Oliwką odcinek w tym domku, to, to czy ja się tam zmieszczę do spania? Ale chyba tak, raczej na pewno. Dawid, jak będziesz z nami spał?
Tak czy nie?
Ja mogę was straszyć w nocy.
Ej, no zobaczcie, duży jest, fajny.
Tu se luknij.
Czekaj.
Ale było tak, ja tak nie zepsułem.
Ziup. Zaraz ochrona cię zabierze.
Dobra, już naprawiam.
Dajcie znać w komentarzach, czy ładny, ale no zobaczcie, tutaj są schodki i potem go pomalujemy, tutaj jakieś kwiatki się powiesi, no ładny jest.
On będzie pomalowany później.
Ja czuję, że to jest moje nowe mieszkanie na lato. Wyprowadzam się z domu. Jak będziesz chciał nocować w naszym domku, to damy ci taką promocyjną cenę za dobę.
Wiesz co? Ja się będę cieszył, jak pójdziecie do tego domku.
Witam Was w drugim dniu przygotowania niespodzianki na Dzień Dziecka. Stasiek oczywiście mi przeszkadza. Ja jestem w domu, to jest całkiem inny dzień. To jest, wiecie, to co było wcześniej, to było wczoraj, dzisiaj już jest dzisiaj. I ja sobie w ogóle tutaj wzięłam liścik od widza. I muszę Wam powiedzieć, że kupiliśmy, ale nie zabraliśmy tego ze sobą, bo pojechaliśmy no autem takim, wiecie, małym, żeby się to po prostu nie zmieściło. I Dawid y, zdecydował, że pojedzie po to dzisiaj ze swoim tatą busem, bo dostawa też się w ogóle nie opłacała, naprawdę. Więc otwieramy sobie liścik i czekam, bo tak jak jest za dwadzieścia minutek, to przyjedzie. No i dzieciaki są w domu. Niespodzianka będzie taka, że ten prezent będzie niespodzianką. Zobaczymy ich reakcję, jak już to be... W sumie, no nie, bo oni to będą razem budować. Nie ma ich gdzie przemycić, normalnie nie ma ich gdzie schować, a będą to widzieli przez nawet jakbym była tutaj z nimi w domu, więc zobaczymy sobie po prostu, czy ten nasz pomysł się okaże sukcesem, czy porażką, ale no mam nadzieję, że to będzie sukces. Dobra, otwieramy sobie liścik, który przyszedł do mnie od Amelki z Bielsko-Białej. No i czekamy, już się mogę doczekać po prostu i pewnie jestem w ogóle ciekawa, ile takie coś się skręca. Ojeju! Coś słodkiego na początek, princessa. Dobra, i tutaj mam chyba liścik. Hejka Darlivka, hejka, hejka. Mam na imię Amelka, mam skończone sześć lat, bardzo lubię Ciebie oglądać, moja ulubiona youtuberko. Ojeju, sama również próbuję nagrywać na YouTubie. Trzymam kciuki. Postanowiłam Ci wysłać paczkę, narysowałam dla Ciebie kilka rysunków, serdecznie pozdrawiam, Amelka. No to muszę koniecznie zobaczyć te rysunki. I co my tutaj mamy? Ojeju, to jest ta, wiecie, ta zdrapywanka, ale jaka śliczna. Tutaj mamy, co my mamy? Love, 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 love. Tutaj mamy coś tęczowego i te, z takim fajnym srebrnym, ale to się mieni. Ej, ja tutaj mam w koszulce schowane. To wyjmujemy po kolei i tutaj pierwsza, zobaczcie, Hello Kitty, ale słodziutka. I tutaj mamy jakieś kwiatuszki, śliczne są. I tu będzie coś większego chyba. Jest ludzik, taki żółciutki, siema Stasiek. Siema Oliwka. <laughs> Oliwka ma w ogóle czkawkę w tym momencie i zobaczcie, super. A, ty też nagrywasz, Stasiu. Daria, Oliwka?
Coś y, tutaj jest drapane.
No ja wiem. O matko, Amelka, Darlivka, Oliwka, ale super, nasze wspólne to jest.
Ja patrzę, mam.
No patrzysz, patrzysz, Stasiu, patrzysz, tutaj też jest super.
Czy ty Lego?
Wszystkie są piękne te rysunki Amelka, zobaczcie. Amelcia, to ja ci bardzo dziękuję za taką niespodziankę. Wysyłam oczywiście serduszko i z całego serduszka pozdrawiam. Oliwka też wysyła. No i słuchajcie, niedługo przyjedzie do was niespodzianka na Dzień Dziecka. Zobaczcie fryzurę Oliwki po upadku. Ej, no ty wyglądasz teraz jak gwiazda takiego kina starego. Ty nie będziesz wiedziała, o co chodzi, ale no ci powiem, że elegancko. W oczekiwaniu, słuchajcie, u nas leci molang. Ogólnie od rana to siedzieliśmy cały czas na tarasie. Jest piękna pogoda wreszcie i niech tak zostanie. Malinki, boróweczki, jak... Nie, tak? Nie! Oszukujesz, Stasiek. Stasiek mi krzyczy, że oni już są. Nie no, czekamy jeszcze, jeszcze trochę, jeszcze trochę. Czy chcecie, żebym pokazała wam, co dostaniecie na Dzień Dziecka?
Nie.
Nie? No.
Tak, ja, ja!
Ty chcesz zobaczyć?
Hmm.
To ja, ale ogólnie to i tak będziecie musieli pomóc, żeby to powstało.
No dobrze, ale ja nie chcę wiedzieć na razie.
No ale to będziesz widziała, jak to przyjedzie.
Dopiero na... No, jak przyjedzie, to nasza reakcja.
Jak przyjedzie? Ale to nie będzie takie całe, to będzie, wiesz, do zbudowania.
A ja... Tak, a ja myślałam, że ty na telefonie chcesz pokazać.
No to pokazać?
Nie.
Nie?
Nie.
A Stasiu chce zobaczyć? Tak?
Tak.
Stasiu, ja ci pokażę, ale ty musisz być cichutko i nie mówić nic Oliwce, okej? Okej? Zgoda? Dobra, tutaj mamy tego naszego bobka. Uwaga. Fajny to będzie prezent, będziecie zadowoleni? Tak? <laughs> Tak czy nie? Tak? Tak czy nie? Mam nadzieję, że, że się spodoba. Na maksa się stresuję, że no wiecie, o co chodzi. No mam nadzieję, że będą zadowoleni po prostu. No i my teraz sobie już poczekamy na dworze, na tarasie. No i zobaczymy. Co jest? O nie, on tu idzie, Stasiu. O nie. Co to jest? Pająk! O nie, Stasiu.
Nie, nie.
Co?
Siekam, siekam.
Będziemy robić z Oliwką takie wyzwanie jakby. Masz trzy próby, trzy rzeczy. Musisz powiedzieć, jak myślisz, co to może być ten prezent.
Trampolina, zjeżdżalnia, basen.
I ja ci po- chciałam powiedzieć i ja ci powiem, czy trafiłaś.
Cześć!
Nie trafiłaś w żadną rzecz.
Cześć!
Oliwka teraz ciężko myśli. <laughs> <laughs> Dostałam informację, że za dziesięć minut są tutaj u nas. Oczekiwanie, oczekiwanie. Stasiek gotowy. Widoki, jak ja na was patrzę, jak wy odliczacie przy tej furtce, no. I tak tupią sobie.
Yeah!
<laughs> A ogólnie to najlepsze jest to, że chyba z tego prezentu ja się cieszę najbardziej.
Yeah!
Stasiu, przyjechał prezent. I co to, co to może być, Oliwia?
Co to jest? Nie wiem.
Dostałaś deski na Dzień Dziecka?
Tak, w sądzie.
No i będziesz miała deski.
Stasiu! Pomachaj!
Po co komuś deski?
Pa! Jak myślisz, po co kupiliśmy ci deski na Dzień Dziecka?
Na zjeżdżalnię.
Na zjeżdżalnię z drewna? Źle kombinujesz.
Domek. Desek.
Co? Nie, chyba nie domek raczej. Coś innego może.
Trampolina.
Z desek? Akcja skręcanie trwa. Tata Dawida, Dawid i brat Dawida. Dzieciaki jednak poszły do mojej mamy, wiecie, która mieszka obok. Ja weszłam na chwilę się czegoś napić i oczekujemy. No i zobaczymy reakcję. I się udało jednak, no. Hejka, hejka, wracam do was po kilku godzinach. Jest już wieczór. Jest godzina, słuchajcie, dwudziesta pierwsza dwadzieścia. I ja nie wiem, ile oni ten domek skręcali, ale wyszło coś tam, że dachu chyba nie da się spasować i będziemy go musieli po prostu skręcić już w inny dzień. Stasiek biedny się nie doczekał, zasnął na kanapie tutaj. Oliwka zjeżdża, no ale na razie ten domek jest bez dachu. Ogólnie bardzo są zadowoleni. Pomysł nasz się udał, prezent jak najbardziej na plus i idę wam pokazać na razie, no jak to wyszło po prostu. Oliwka, w tym waszym domku chyba czegoś brakuje.
Czego dachu?
No, no dawaj.
Jak się zjedzie, to boli pupa.
Pupa boli, to tutaj trzeba może jakąś taką, wiesz.
Nie, ja wam pokażę jeszcze raz, bo tutaj zjechałam ekstremalnie.
Ale ogólnie spoko, podoba się wszystko, tak?
Tak, tak, tak. Ja stąd jutro nie zejdę po szkole.
No. To Jezu! To jutro pewnie będziesz odliczała.
Tak, a patrzcie, tutaj są pieski.
Pieski z... O! Lucky Daisy! Siemano! Wszyscy was chcieli zobaczyć! Daisy!
Daisy. Tu jest Daisy.
A Daisy! Daisy, gdzie ty jesteś? Boże, zobaczcie, Lucky jest taki wielki, a Daisy jest malutka! Zobaczcie, tutaj mamy takie wejście, ja wam tutaj zrobię, no wiecie, że nie ma jeszcze dachu, no.
Wejdź, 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 wejdź.
Ale, no dobra, wchodzę, wchodzę, jestem w klapkach, ale wchodzę.
Wejdź.
Ej, no w końcu mam nadzieję, że ten domek pode mną wytrzyma, bo my tu będziemy spały, co, Oliwka?
Tak.
Dobra.
I tutaj mamy naprawdę, naprawdę sporo miejsca. I tutaj jest też taki fajny zaułek. Nie no, mega jest.
A jedziesz?
No co ty, zjechać to chyba nie.
Patrz.
Siup. <laughs> Jest bardzo późno, więc słuchajcie, ja myślałam, że ten odcinek skończymy w dwóch częściach jakby, że będą dwa dni, a chyba jeszcze jutro coś nagramy, tak jakby wiecie, no niespodzianka na Dzień Dziecka i będziemy ją tam jutro, nie wiem, udoskonalać, może włożymy tam jakieś stare zabawki, Oliwka trochę sobie tam udekoruje coś, pobawiam się razem ze Stasiem, no i właśnie, najważniejszego nie ma, po prostu nie ma Stasia reakcji na ten domek, bo on biedny tak czekał, że zasnął, więc widzimy się jutro i to już będzie trzeci dzień tego odcinka. Słuchajcie, jeszcze na chwilę jednak wracam, bo jest hit, bo zapomniałam, że nasze trzecie dziecko też może się cieszyć z tego domku i naprawdę chyba jest zadowolona.
Z nią
Co ty robisz? Co ty robisz?
Lady, chodź tu. Gdzieś. I wyjdziemy.
No, dawaj. Lady. Zobaczcie, zobaczcie to.
Lady, chodź. Lady, chodź.
O Boże. To matko.
<laughs> Jak ona to tak.
Cieszysz się? No dobra, to będzie też dla ciebie.
Git.
Dzień trzeci! Niespodzianki z okazji Dnia Dziecka. Słuchajcie, nasz domek nadal nie ma dachu, ale dzisiaj już będzie przykręcony. Dzieciaki się mega cieszą, prezent trafiony. Stasiek ogólnie jak o dziewiątej rano wychodzi z domu, jak wrócę ze szkoły Oliwki, jak ją odwożę, to on przychodzi dopiero po ósmej i kładzie się spać. Serio. Cały dzień po prostu na dworze, więc prezent mega trafiony. Ja wam teraz pokażę, jak oni się tam bawią, pokażę... Nie, pokazywałam już chyba ogólnie, jak to wygląda. I otworzymy sobie na koniec paczuchę od widza i chciałam wam wszystkim życzyć szczęśliwego Dnia Dziecka, dużo uśmiechu i spełnienia marzeń. Buziaki. Słuchajcie, otwieramy jajko Kinder Joy. Stasiu kremik.
Oj.
Ciekawe, co będzie w środku.
Jest G jeden.
Figurka G jeden jest, tak? No to ciekawe, czy się trafi. Co jest?
Ciuchcia! Jej, jej, jej!
O, pokaż.
Ja ją będę chciałam.
Wow, mamy coś takiego. Stasiu pokazuje wam domek. Co w tym domku jest takiego fajnego, co? Stasiu, gdzie ty się schowałeś? Dzisiaj będzie już daszek, wiesz? No i drzwi. Słuchajcie, teraz już na koniec odcinka, bo zaraz w sumie będą montować ten dach i ja będę musiała pilnować Staśka, żeby on tam im nie przeszkadzał, a na pewno będzie przeszkadzał. Otwieramy sobie paczuchę, która już trochę u nas leżała. I zaraz sobie zobaczymy, co jest w środku. Oliwka oczywiście pomaga. Ej, ale mega fajnie, że już jest tak ciepło, nie? I że możemy całe dnie siedzieć na dworze.
Się bardzo fajnie.
No, a kiedy będziemy nagrywać dwadzieścia cztery godziny w domku?
Jak zrobimy tak i pojutrze.
Jak będzie, ale tak, ale nocki, nocki muszą być ciepłe.
No.
No. Dobra, otwieramy i zobaczcie, co my tutaj mamy na wejściu, jaka krówka. Proszę, Stasiu, możesz zanieść ją do domku. Niech sobie tam mieszka, no. Tutaj mamy jakiegoś futrzaka, bryloczek i pierścionek jeszcze. No możesz w sumie wszystko do domku pozanosić, tak? Stasiu będzie nosił nasze rzeczy do domku. Tu jest jakiś tajemniczy woreczek Daria, to ja sobie zaraz otwieram. Tutaj jest dla Lady!
O, dla mnie.
Dla Lady to zaraz jej damy. Tutaj mamy mazaczka takiego fajnego fioletowego. Jeszcze jeden pluszak. Lady, proszę cię, nie szczekaj. Jeszcze jeden bryloczek, Stasiu. Mamy tutaj naprawdę mega dużo takich fajnych pomponików. Ej, ale fajna kurtka do Barbie. Srebrna. Ej, szkoda, że nie otworzyliśmy na odcinku dwadzieścia cztery godziny na srebrno. Tutaj jest też dla Oliwki. To proszę, w sumie masz. Tofik. To jest Tofik.
Tobie. A super.
Masz Tofika. Tutaj mamy jakiegoś klocuszka z brokatem dla Oliwki, proszę bardzo. Jajeto. I co my tutaj mamy? Jeszcze więcej puszków, pióreczka, bransoletka dla Oliwki z takich koralików. Mamy tutaj jeszcze, o, zobaczcie, jak udekorowany. Co my tutaj, o, torebka, też do Barbie chyba. Tutaj mamy moji popsika i piórko, ale w ogóle fajnie, że można nagrywać na dworze. Oliwka Hachimals! Chciałaś Hachimals? No, chciałaś Hachimalsa. Tutaj mamy jeszcze takiego misia. Yy, mamy świnkę Halinkę. Słuchajcie, ej, co to jest? czterdzieści cztery koty na płycie. Ej, widzę tam coś mega silnego. Darlivka, zobaczcie, ale to jest super! Zobacz, Oliwia, na takiej tej płycie. Mega! Mam tutaj jeszcze mikrofon do śpiewania, takie fajne karteczki do malowania. To się jakoś nazywa, ale ja już zapomniałam. Jak ja dawno nie widziałam Moji... Nie, co ja gadam?
No, no, no.
Nom nomsów! Tutaj jaką mam ładną gumkę, zobaczcie. Taką scrunchy, scrunchy to się nazywa, tak się chyba mówi. Tutaj jest, o, dla mnie, ja też mam bransoletkę, bardzo, bardzo dziękuję. Tutaj jeszcze jakieś kociałkę jest, to są... Oliwka, co to były za koty?
<gasps> Nie pokażę ci, co ja mam.
Co to były? To są te takie w tych puszkach, co były w mlekach? To to?
Yy, Lost Kitties.
La, Lost Kitties, no i więcej tego mamy chyba. Tutaj jeszcze Moji Popsy, pióreczka, to świnkę chyba pokazywałam. Luna, mamy pieska. Słuchajcie, nastąpiły małe komplikacje, bo Oliwka stwierdziła, że ona tego nie odda. Lady.
Stolik, jest, stolik, stolik.
<laughs>
Domek, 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 domek.
A co się kryje w moim woreczku, słuchajcie? Oh my god, Oli... Oliwia! To jest...
To jest...
Ej, to jest ta, chyba z tych wcześniejszych.
Ej, to jest ta... Oh my god! To jest ta prawdziwa srebrna! To jest ta najprawdziwsza srebrna krowa. Ja jej w życiu na oczy nie widziałam. Słuchajcie, w środku nie było żadnego listu. Ja wiem, że wcześniej otwierałam paczuchę i to były takie dwie połączone, ale tutaj mam nadawcę Kamila Świątkowska. Więc nie wiem, czy to mama Kamila jest, ale bardzo, bardzo dziękuję za niespodziankę, za su- Dziękujemy w sobie, bo wszyscy mieli jakieś niespodzianki. Bardzo dziękujemy. Wysyłamy serduszko oczywiście i pozdrawiamy z całego serducha i jeszcze raz dziękujemy za superowe niespodzianki. I teraz wywiad na koniec odcinka z Oliwką moją. Czy prezent na Dzień Dziecka się spodobał?
Tak.
I teraz przyszedł czas oczywiście na pozdrowienia na koniec odcinka. Ja sobie tutaj odpalam nasz ostatni odcinek i losujemy. Julo World Games. Pozdrawiam z całego serducha i losujemy sobie dalej. Nela Zaleska. Pozdrawiam z całego serducha. Losuję, losuję dalej. Mam nadzieję, że wylosuję te osoby, które bardzo chciały i czekają już tyle. Honorata Kuster. Pozdrawiam z całego serduszka. I teraz będzie Justyna Goleń. Pozdrawiam. I troszeczkę dalej. Błyskawica. Pozdrawiam z całego serducha. Itstoka kropka p l. Pozdrawiam. I tu było napisane, że to jest marzenie, więc spełnione. Antonina Janicka. Pozdrawiam z całego serducha i lecę sobie dalej. Jeszcze ostatnią osobę. Katarzyna Zemlik. I ktoś. I Dragon Girl. Wiem, że miała być ostatnia, ale pozdrawiam i pozdrawiam was wszystkich. Bardzo dziękuję za oglądanie. Jeszcze raz życzę wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Dziecka. No i zaraz idziemy montować daszek w naszym domku. Możecie się spodziewać jeszcze odcinka, jak będzie metamorfoza tego domku, bo my go chcemy pomalować na biało, może trochę na miętowo, powiesić tam kwiatki, będzie ślicznie naprawdę. No i na końcu już dwadzieścia cztery godziny w domku. Dajcie znać, czy to dobry pomysł. Bardzo dziękuję za oglądanie. No i co, widzimy się niedługo. Do następnego! Hej!